Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. Na początek tylko przypomnę, że odcinki z Citiesów są w poniedziałki, środy i piątki. A dzisiaj, co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj chciałbym zrobić tutaj w tych okolicach jakąś stację kolejową, żeby mieszkańcy tej wysepki mieli tutaj jak się przemieszczać w stronę tam miasta czy gdzie indziej. Tu w ogóle mi się spaliły te całe łąki, <laughs> mam nadzieję, że to odrośnie, ale to nie jest tematem dzisiejszego odcinka, tym się nie będę zajmował, tylko właśnie chciałbym zacząć od tego. Także pobrałem sobie taką stację kolejową. Mam nadzieję, że będzie tutaj jakoś pasowała. Tylko jeszcze, zanim ją tutaj postawię, to musimy pamiętać, trzeba uważać, bo tędy w przyszłości chciałbym zrobić jakąś drogę. To znaczy, na razie nie chciałbym tego tutaj podłączać, żeby sobie nie zepsuć tej pętli autobusowej, ale sam most chyba można by już zbudować. Myślę, że tak. Zrobię go od razu już jakąś taką szerszą drogą. Czy ja mam włączone przyciąganie? Mam. No mniej więcej to powinno iść gdzieś stamtąd. No coś takiego, tylko... No chyba tak. Okej, dobra, czyli po prostu do tego się złapię. Taka prosta droga. Tutaj wejdziemy sobie kawałeczek do góry i teraz takim mostem, zaraz go poprawię, bo na razie to troszeczkę dziwnie wygląda i tutaj już zejdziemy sobie na ziemię. Okej, no może nie dokładnie coś takiego, ale to zaraz powinno być dobrze. Chwilka, nie, to mi się nie podoba. Inaczej, to na ziemi. Okej, dobra, coś takiego. I teraz jeszcze to wystarczy troszeczkę tutaj dać niżej. Tędy raczej żadne statki nie będą pływały, więc to chyba nie musi być jakoś super wysoko. O, coś takiego, to sobie dam troszeczkę niżej. Może ja to przesunę w ogóle na środek mniej więcej tej rzeki, żeby to jakoś ładniej wyglądało. Tutaj mamy tego troszeczkę za dużo, to znaczy ten fragmencik też raczej chciałbym mieć na ziemi, więc sobie go tak ulepszę. No dobra, mniej więcej coś takiego. To można by jeszcze kawałeczek odsunąć, chociaż dobra, myślę, że tutaj może być. Okej, no chyba coś takiego, to jeszcze można by troszeczkę jakoś wyżej dać. Nie, chyba nie. A gdyby to dać troszkę niżej? No dobra, i to jeszcze niżej. No coś takiego, okej, żeby już jakoś tutaj bardzo nie kombinować, przejdźmy teraz na tą stronę. I tutaj mamy już tą drogę, więc mniej więcej wiadomo, gdzie by tutaj tą stację umieścić. Gdzieś raczej po tej stronie. To sobie tylko jeszcze może dam do wysokości terenu. Okej. I teraz tą drogę można by tutaj jeszcze kawałek przedłużyć. Nie wiem, czy ona tak będzie szła, ale będzie szła jeszcze droga jakoś tędy i ją w sumie teraz chyba muszę zbudować, tak, żeby był tam jakiś dojazd właśnie z tej wioski na tą stację, więc tym bym się zajął. Jakoś tak tędy.
Tutaj przez środek, no myślę, że coś takiego i po prostu w tych okolicach będzie coś podobnego, czyli też jakieś właśnie domki. Tu w ogóle jakiś problem jest? Brak wykształconych pracowników. Co jest z tą szkołą? Podstawówkę tutaj macie, tak, właśnie, był problem z tą szkołą średnią, z uniwersytetami na razie jest dobrze, więc może na szybciutko <laughs> przejdziemy jeszcze tu i dałbym im tutaj jakąś szkołę średnią. Myślę, że coś takiego mogłoby być. Tutaj gdzieś chyba na skrzyżowaniu. Wydaje mi się, że to może tutaj być, no, że to będzie tutaj pasowało, to sobie tylko tutaj jakoś wyburzę szkołę, można jeszcze jakoś bardziej tutaj dosunąć i ewentualnie w tym miejscu jeszcze jakąś ścieżkę zrobię, żeby to już jakoś było przez całe to po prostu. Przez całe to, nie wiem, gdzieś tak dotąd, nie wiem, czy oni tak naprawdę będą tędy chodzili, to bym musiał jeszcze chyba tędy zrobić ścieżkę. Okej, tak i tak, no. Więc jakby ktoś tam chciał za szkołą sobie przejść, to będzie mógł. Jeszcze, żeby to jakoś tutaj ładniej wyglądało, to trzeba by, to znaczy no ładniej, poza może takim fragmencikiem, to zaleję sobie to jeszcze tutaj betonem, bez tego tutaj się jakieś drzewko posadzi, tutaj też nie będę dawał betonu niepotrzebnie, tylko właśnie jakieś drzewka, myślę, że po prostu zwykłe jakieś takie drzewka, tylko to by trzeba z anarchią, raz, dwa, trzy, okej, no jakoś to tutaj będzie wyglądało, tutaj też sobie takie drzewko dam. Tutaj raczej nie chciałbym, żeby coś się budowało, dokładnie, tutaj raczej nie. I na przykład, nie wiem, linia z takich krzaczków, myślę, że mogą być, tylko to jeszcze, to mi przeszkadza, okej. No i teraz stąd, tutaj można tak, przy tej ścieżce, okej, myślę, że ładnie będzie ta szkoła tutaj wyglądać. Może to nie miał być temat odcinka, no ale jednak jest z tym problem, więc kiedyś trzeba to zrobić. Tutaj jeszcze jeden, o, dobra, i teraz tego jakoś bardzo nie będzie widać. No okej, także problem powiedzmy, że w miarę rozwiązany, no nie rozwiązany, ale zawsze to lepsze niż nic. Jeszcze problem ze śmieciami, ale z tym sobie może <laughs> jeszcze poczekam. Nie będę się teraz tym zajmował, bo teraz właśnie chciałem zrobić tą drogę, tą stację. A tam to sobie najwyżej zrobimy później. Okej, z przyciąganiem teraz. Przejdziemy sobie jakoś tędy. No mniej więcej tutaj i to by chyba trzeba zrobić pod spodem. Tak, to by trzeba zrobić pod spodem. A żeby to zrobić pod spodem, to te tory trzeba by dać tutaj na jakiś wiadukcik. Okej, coś takiego. I teraz, może ja najpierw zrobię tą drogę po prostu, tylko to już na ziemi. Tą drogę jakoś tak tędy. No powiedzmy, że tutaj, o i to sobie tam dalej gdzieś pójdzie, to można już wyburzyć ten kawałeczek, który tutaj odstaje dokładnie.
I teraz samych torów to chyba za bardzo bym nie chciał ruszać do góry, to znaczy może minimalnie tam jakoś je do góry damy, ale myślę, że prościej będzie i bardziej tak naturalnie. Jeśli troszeczkę bym sobie obniżył tą drogę, może iść w takim lekkim zagłębieniu tutaj, nie będzie to raczej nikomu bardzo przeszkadzało. Zaraz sobie to jeszcze jakoś wygładzę, tylko najpierw jakąś sensowną wysokość chciałbym tutaj mieć. Troszkę niżej, troszkę niżej, też bez przesady. Dobra, spróbujmy jeszcze kawałeczek to na przykład dać wyżej, tak minimalnie. Tam też zaraz będę to jakoś wygładzał. W sumie ten fragmencik torów, on mógłby być na ziemi, tak? Ten mógłby być na ziemi i wtedy to sobie kawałeczek tutaj przesunę, to też tam gdzieś przesunę, to na przykład bliżej tutaj, no. I coś takiego. Teraz to można by dać jeszcze troszeczkę wyżej. To w sumie dałbym sobie po prostu do wysokości obiektu tego. Wtedy mamy te tory proste. Tutaj w tym miejscu jakieś raz, dwa, trzy wyrównanie pochyłe. Ok, leciutko tutaj na górę wjeżdżają. Stąd też raz, dwa, trzy, wyrównanie pochyłe. Weszło czy nie weszło? Chyba się nie zaznaczyły. Raz, dwa, trzy, wyrównanie pochyłe. Ok, no może nie będzie jakoś bardzo tego widać. Tutaj raczej samochody się powinny zmieścić bez problemu. Jeszcze, żeby to jakoś tak brzydko nie wyglądało, to wziąłbym sobie to, wygładził może minimalnie. Ok, jakoś tak tutaj. Po tej stronie, po drugiej stronie tak samo. No i myślę, że dosyć ładnie to będzie wyglądać. Okej, teraz jeszcze jedna rzecz, bo pamiętajmy, że te tory trzeba tutaj jakoś zakręcić i to połączyć ze sobą, <laughs> żebym o tym nie zapomniał. Pewnie jeszcze troszeczkę zabawy z tym terenem będzie, ale to potem. Teraz coś takiego chciałbym sobie umieścić, tylko że widzę, że cała ta droga mi się zrobiła bez kratek, no cóż. Także już sobie tutaj te kratki dodam, bo w tym miejscu by się przydały. Tutaj nawet chyba nie za bardzo. Dobra, można je dać. Zepsułem. Zepsułem. Halo, przecież to miało być na ziemi, co jest? Na ziemi. Okej, dobra. Mniejsza z tym. Teraz tą stację, zaraz zobaczycie, jak ona wygląda, tylko nie wiem, czy ja ją bym chciał mieć prosto tutaj przy tej drodze, czy raczej bardziej w tym lesie bym ją dał. Chyba tak, chyba bardziej w lesie, no. Żeby tutaj nie było jakoś tak super blisko tej drogi, więc będzie tutaj trzeba jeszcze zrobić jakiś dojazd, na przykład w tym stylu. Tutaj niech to sobie idzie jakoś na wprost. Tam raczej drogi, no nie, tam już nie ma <laughs> gdzie robić drogi, także to i tak będzie jakaś końcóweczka. Anarchię sobie wyłączę, bo te drzewa będą mi tutaj wchodziły. Dobra, szybciej chyba <laughs> będzie wyburzyć drogę. I teraz gdzieś tak zróbmy sobie dotąd. No i tutaj coś takiego na razie.
I przy tym taka stacja, tutaj gdzieś na środku, no to jest taka zwykła stacja, prosta, z workshopa. Jest link do całej listy modów w opisie, więc jak ktoś szuka takiej, to mam nadzieję, że na tej liście uda mu się go znaleźć, tego moda. Dobra, tej drogi kawałek trzeba by wyburzyć, ewentualnie ją sobie tutaj jakoś przesunąć. Gdzieś tak dotąd. Okej, i teraz trzeba by jeszcze jakoś to połączyć z tymi torami. Mam nadzieję, że tutaj jakoś zbyt ostro to wszystko nie wyjdzie. No zobaczymy, zobaczymy. Tu by trzeba chyba kawałeczek odjechać w tą stronę. I nie wiem, czy tutaj nad tą drogą jakoś nie pójdę do góry. Zaraz zobaczymy, czy to... Chwilka, bo mi się gra zapisuje, troszeczkę tutaj przylagowało. Okej, już jesteśmy z powrotem. No i gdzieś stąd, tak? Gdzieś stąd trzeba by zrobić taki wyjazd. Tutaj. Okej, to jakoś ładnie wyszło. No powiedzmy, nad tym jeszcze będzie trzeba popracować. I to połączyć z tym, dobra. Teraz to jakoś tak, no i tak te pociągi będą musiały tutaj jakoś zwolnić, no raczej super szybko nie będą jeździły na tym zakręcie. To mi się nie podoba, nie, to mi się nie podoba. Może i szybko nie będą jeździły, no ale bez przesady, <laughs> bez przesady. To po prostu trzeba kawałeczek dalej, czemu to się nie chce przesunąć? Dobra, nie chce się przesunąć, zrobimy to prościej. Czyli wyburzymy, burmistrz wydaje niepotrzebnie pieniądze, buduje jeden dworzec, a potem go burzy, żeby go przesunąć. Dobra, troszeczkę dalej. Co się z tym pociągiem stało? Troszeczkę dalej i może to lepiej będzie działało. To sobie jeszcze wyburzę, to znaczy nie działało, tylko lepiej wyglądało. I teraz tutaj sobie tak jakoś leciutko zakręcimy. To myślę, że można wyburzyć. I teraz tutaj, w to miejsce, no powiedzmy jeszcze kawałeczek to dalej, to jakoś dalej tutaj, to nawet dużo dalej można. O, coś takiego to jakoś, nie no, to chyba, to będzie dobrze, tak, takie coś to już nie będzie bardzo przeszkadzało. No i teraz jeszcze jedno połączenie, które nie wiem, czy chcę tu robić, bo troszkę ciasno tu będzie, czy nie lepiej na przykład to zrobić w tym miejscu, wiadukcikiem nad tym, tak, chyba tak będzie najlepiej. Tu się po prostu zrobi coś takiego, dokładnie. Teraz na wiadukciku przejedziemy sobie nad drogą, tylko bardziej jakoś w tą stronę. Następnie, może ja to na automatycznym będę budował, no i zjedziemy sobie tutaj. No dobra, na ziemi to ma być już. Tak, to ma być już na ziemi. To sobie jeszcze kawałeczek przesunę. Dobra. Dajmy sobie to troszeczkę do góry. W ogóle wy tam możecie łapeczkę kliknąć, jeśli wam się odcinek podoba. Będę wdzięczny. Okej, tak. To jeszcze troszeczkę. To bardziej... O, to najlepiej chyba by tak było, co nie? No, wtedy mamy taki dosyć łagodny ten zakręt, tylko nie podoba mi się to, że te słupy mi tutaj wchodzą na te szyny. O, dobra, tak chyba będzie dobrze.
No, dobra. Nie czepiajmy się szczegółów jakichś za bardzo. Czyli to mamy dobrze. Teraz jeszcze ten most mi się, czy tam, no, wiadukt, most mi się za bardzo nie podoba. Trzeba by go bardziej tu przesunąć i teraz zrobić zakręcik w tym stylu. No ten zakręt jeszcze jest za bardzo. To jednak tutaj bardziej powinno być, tak, żebym tego teraz nie zepsuł znowu. Nie no, cofamy to. Cofamy to, tak było dobrze. W ogóle to coś tak krzywo jest do wysokości terenu? Nie, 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 nie. Żaden teren, to trzeba po prostu ręcznie. Czy tu jest jakiś punkt? Czemu to tutaj tak zjeżdża? Co tu się dzieje? Nie wiem. Nie wiem, co tu się dzieje. Troszkę niżej. Dziwne rzeczy się tu dzieją. To troszkę niżej jeszcze? Okej, dobra, może tak po prostu musi być. Troszeczkę niżej to też raczej dobrze teraz działa i tutaj sobie to zjeżdża. No tylko to jeszcze bardziej tak bym chciał. O, dobra. I teraz sobie łagodnie ten pociąg tutaj zakręca, to znaczy mam nadzieję, że łagodnie. Tutaj brakuje znowu czegoś. No nie wiem, czy to jakoś super pięknie wygląda, ale nie wiem też, czy jest sens teraz bardziej z tym walczyć. No chyba, że zrobimy tak, że ja zrobię cięcie i po cięciu coś tutaj, no zobaczycie, co mi wyszło, dobra? Żeby to jednak ładnie wyglądało, żeby tak tego nie zostawiać. Także do usłyszenia za sekundkę dla was. Witam po cięciu. Mamy to, mamy to i to wygląda dobrze. Tutaj mamy taki zakręcik, mostek, skręcamy sobie. Tutaj ładne połączenie, wjeżdżamy na stację. Tutaj raczej też nie jest źle. No będzie chyba, będzie. Napiszcie w komentarzu, czy ładny rozjazd. Chyba będzie, chyba będzie dobry. Okej. I jak ja to widzę? Pierwsze co, to nie widzę, żeby tutaj wodę mieli. Zaraz, zaraz będziemy dalej robić. Okej, aha, czyli to już nawet mam połączone. No tak, a to kiedyś tutaj w planach budowy jest, że tędy kiedyś pójdzie ta droga, wtedy będzie tam lepsze połączenie. Na razie i tak tutaj nic ciekawego nie ma, więc nie wiem, czy jest sens to robić w tym momencie. Okej, czyli jak ja to widzę w przyszłości, dalej sobie te tory gdzieś tam pójdą. Tu będzie jakaś stacja, może tam na końcu raczej. To będzie taka raczej linia tylko tutaj po tej wysepce. Gdzieś tu do końca dojdzie, nie wiem, czy tam dalej gdzieś będzie przechodzić. Zobaczymy. No i będzie sobie na razie szła jakoś tędy. No tak, na razie to będzie tylko linia tutaj do centrum. A potem planowałbym na przykład, żeby tu jeszcze takie tory gdzieś na wprost dać, może w tamte okolice, żeby to właśnie taka linia stąd, na wprost, tutaj przez centrum, tutaj i gdzieś tam po całej tej wysepce. No coś takiego. Oczywiście tu kiedyś będzie więcej peronów, to jest do przebudowy. Na razie to jest troszeczkę za małe. No więc myślę, że można by chyba zrobić tą linię na razie króciutką, czyli stąd pojedziemy sobie. Też tutaj planowałem jakąś stację, ale to jeszcze wszystko jest do przemyślenia, do pozmieniania. Na razie coś takiego, krótkiego.
Oczywiście prądu wam brakuje. Prąd, nie wiem, czy podłączać jakimiś linami? Nie, liny tędy są, więc załóżmy, że tam jakoś już na całej tej wyspie sobie ten prąd biorą. Także pod drogą, tak, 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 tutaj, ajdź, dobra. Połączyło się wszystko? Chyba się połączyło. Można jeszcze tędy, a w sumie tędy było bliżej. Okej, dobra. Czyli to mamy. I teraz jeszcze, żeby jakoś, nie wiem, może to ozdobić czy coś, to znaczy na pewno chyba tutaj, na pewno chyba, mądre, chciałbym tutaj mieć jakieś rondo. Myślę, że tak przy tej stacji fajnie by takie rondo wyglądało. Coś takiego. To jest z dobrej drogi, tak, to jest już z dobrej drogi. O, pociąg, pierwszy pociąg, nie wiem, możliwe. Takie rondo tego typu. Tylko właśnie, znowu, jakoś je sobie bym ozdobił, a ozdobiłbym je tak, że może na początek zrobimy sobie jakieś tutaj wzniesienie na środku. Mam nadzieję właśnie, że to nie pójdzie od razu tak wysoko. Ja bym chciał takie leciutkie wzniesienie. Jeszcze by to pewnie trzeba jakoś wygładzić. No okej, troszkę może nie na środku, ale to już bym się tak bardzo tym nie przejmował. No i na środku właśnie jakieś takie większe drzewo. <laughs> To nie jest większe drzewo. Okej, no na przykład coś takiego. I jeszcze się tak zastanawiam, czy na przykład nie zrobić by tutaj naokoło tego jakiegoś ogrodzenia, coś w tym stylu, żeby tam mi nie wchodzili. No dobra, myślę, że może być. Tutaj, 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 nie tutaj. Co jest, co jest? Halo, nie tak, to było to, chyba to. Tak i tak i tutaj jeszcze jedno. Tak, nie tak. Do wyburzenia, stąd i tutaj. Dobra, no, żeby tam na środek nie wchodzili, żeby nie niszczyli tutaj nic, jeszcze jakieś, nie wiem, roślinki, nie wiem, czy to jakieś takie super roślinki znajdziemy. Nie wiem, czy to jest, no dobra, coś takiego można by tutaj zasadzić. Jakoś mam nadzieję, że to się tutaj zmieści. W ogóle już 17 minut ten odcinek trwa. A co ja tak naprawdę dzisiaj zrobiłem? No tylko tą stację, no, ale wiadomo, no jak chce się coś ciekawie zrobić, żeby potem dobrze działało, dobrze wyglądało, no to troszeczkę to trwa. Tu jeszcze bym sobie może skopiował, żeby jakieś takie tutaj zasłonić. Nie tak, nie tak, nie może to na drogę wychodzić. Wracaj tam. Ej, nie tak, nie tak, nie tak. Ajdź, dobra. No, powiedzmy. Tu jeszcze coś, żeby to zasłonić. Jakoś tak, żeby mi potem FPS-ów nie zabierało. Okej, tu jeszcze można by coś przesunąć chyba bliżej, żeby już nie dodawać. Ty tutaj chodź, okej. No, chodź tu. Okej, dobra, będzie dobrze? Chyba będzie dobrze. No jest dobrze. Czyli na razie coś takiego, nie wiem, jakiś transport tu robić? Tak, mamy przecież ostatnio. Gdzie jestem? Tutaj. Ostatnio robiłem ten autobus i ten autobus, który zawraca teraz tutaj pod tymi, nie chcę nowej linii robić, który zawraca pod tymi domkami. Może sobie pojechać dalej.
No, pod tą stację, tak. Na razie bez żadnych przystanków tutaj po drodze, bo to nie ma takiej potrzeby. Będą domki, będzie można robić przystanki. Na razie tyle wystarczy. Tutaj jest dobrze, jest dobrze, no. Więc teraz, co jeszcze bym chciał zrobić w tym odcinku? No to chyba jakoś zaludnić dalej tą część wyspy, no bo nie wiem, czy jest sens przechodzić gdzieś tam dalej. Skoro dzisiaj się trzymamy bardziej tych okolic, więc dobudowałbym jeszcze na przykład w tej okolicy troszeczkę tego. Tylko znowu, nie podoba mi się to, że tutaj tych kratek nie ma. Okej, dobra, już są. No i co? Bierzemy sobie jakąś taką dróżkę taką. No i gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj, na przykład w tej okolicy, tylko to niech już będzie automatycznie, nie na żadnych minusach, tylko normalnie. Tu się zrobi jakąś taką dróżkę pod las, przy lesie jakąś taką właśnie, okej, tak, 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 może być właśnie jakaś taka dłuższa. Tutaj sobie pójdziemy w tą stronę, nie, tędy nie będziemy się gdzieś pchać, raczej po prostu tutaj do lasu i tyle. No coś takiego, po tej stronie, powiedzmy, że na przykład stąd, z tej kropeczki, tutaj tak, no i jakieś właśnie domki bardziej przy wodzie, tędy, tutaj. No okej, nie wiem, czy jest sens tutaj więcej coś robić, ewentualnie jakąś tutaj na przykład ścieżkę dla pieszych, żeby sobie mogli przejść jakoś prościej tutaj na to przejście, pewnie właśnie jakiś przystanek tutaj też się zrobi, więc akurat będą mieli łatwiej. Tutaj takie połączenie, tędy jakieś przejście, to znaczy tutaj po tej stronie troszeczkę bez sensu, bo tam i tak no nie ma gdzie za bardzo iść. Ale tędy, jakąś taką wydeptaną ścieżkę, tutaj też bez sensu, bo mają chodnik. Nie, dobra, to już jest jakaś zbędna kombinacja. Tędy można by zrobić jakąś ścieżkę, żeby tam nie chodzili główną drogą, tylko na przykład tutaj, przy rzece, pod tymi linami zmieszczą się? No zmieszczą się, taka zwykła wydeptana ścieżka gdzieś tam pod mostem. Może niezbyt bezpieczna, ale nikt ich nie zmusza, żeby tamtędy chodzili. Można chodzić tędy. Okej, woda na szybko. Tutaj. Pod tą drogą do ronda. Dalej wjeżdżamy sobie tutaj, tak, tak, tak i tak, super. Tędy, tak i tak. No dobra. Czyli to mamy i teraz nie ma zbyt wielkiego zapotrzebowania na domki, więc no nie wiem, czy dzisiaj się one wybudują, ale jest zapotrzebowanie na sklepy, więc chyba będzie trzeba znowu od tego zacząć. Ostatnio chyba od tego zaczynałem, tak? Tak, raczej tak. No więc właśnie tutaj przy skrzyżowaniu jakieś sklepy, chociaż tu jest troszeczkę krzywo, ale to chyba nie będzie im bardzo przeszkadzało. Także przy skrzyżowaniu jak najbardziej sklepy, w ogóle przy tej stacji jakieś sklepy. Tak, całe to może być właśnie w takiej ścianie sklepów. No teoretycznie tu jeszcze dalej ta droga mogłaby iść, ale to już Chyba nie, w ogóle to by mogło jakoś łagodniej w to rondo wchodzić. No zobaczymy, na razie niech tak będzie, na razie niech coś w tym stylu będzie. Tutaj przy tym rondzie też jak najbardziej jakieś sklepiki mogą być po tej stronie. Nie wiem, tutaj gdzieś po tej stronie raczej, no bliżej tej stacji. Coś takiego, jeszcze więcej sklepików. Zrobiłbym na przykład tutaj przy tym skrzyżowaniu, tak, tak, tak i tak. Nie wiem, czy robić im tu jakąś szkołę podstawową? Bo niby jest tam to zapotrzebowanie. No jakieś jest, z drugiej strony tu już mają szkołę podstawową, no ale dobra. Skoro to może być potrzebne, to zrobiłbym to. Tylko nie wiem, czy tu, czy raczej gdzieś przy tym dworcu. Chyba bardziej przy tym dworcu, no nie wiem, może ktoś przyjedzie do tej szkoły albo coś też tam dalej będą jacyś mieszkańcy, więc zrobiłbym tą szkołę chyba raczej w tych okolicach. Tutaj gdzieś. Troszkę słaby zasięg tam będzie, ale trudno. Mają autobus, nawet mogę im zrobić od razu ten przystanek tutaj. Ten przystanek będzie, no gdzieś tu, raz, dwa, okej. Dobra, więcej przystanków raczej mi tutaj nie będzie potrzebnych. No i teraz właśnie te domki w lesie by tu trzeba porobić. To troszeczkę większe, to tak, tutaj coś takiego, a wyszło mi też takie, dobra, zmniejszę to. Tak, tutaj może o, w ten sposób, tak i tak i na szybciutko sobie tutaj wszystko to pozaznaczam. Tak, tak, no super, w ogóle fajne takie tereny. Las, rzeka. Okej, tak, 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 tak. Tutaj przy skrzyżowaniu może jakieś sklepiki jeszcze, no tak, bo na to jest zapotrzebowanie, biur tutaj nie będę dawać, no bo jednak na to jest największe zapotrzebowanie, czy tam na jakieś fabryki, ale nie wiem, czy to byłby dobry pomysł tu robić jakieś fabryki. Chyba nie. Chyba że jakieś pola, czy coś w tym stylu, jakiś przemysł leśny, ale gdzie tu przemysł leśny? Przemysł leśny to... nie wiem. Jest tu jakieś miejsce z dużą ilością drzew? Tak średnio. Tu by można zrobić jakiś przemysł leśny. No tam coś może wyjdzie, ale to na razie trzeba z tym poczekać. Okej, czyli te domki tutaj po tej stronie mamy, teraz jeszcze jakieś domki właśnie tutaj bardziej przy tej plaży, no przy plaży, przy wodzie. Tak, coś większego tutaj, tutaj, tutaj. Okej, w tym stylu znowu jakieś skrzyżowanie, więc przy nim też troszeczkę więcej sklepików. Raz i dwa, i trzy, i cztery. Super, przy samej tej drodze to raczej już nic bym nie robił. Właśnie, tu jeszcze ścieżka mogłaby być, dokładnie. W tym miejscu zrobiłbym sobie ścieżkę na przykład gdzieś dotąd. No i to też w sumie można już połączyć, tak czy nie? Dobra, niech będzie połączone. Jak już tutaj sobie przejdą tym przejściem, to żeby mogli tam szybciej gdzieś przejść już na tą wioskę. Czas można chyba przyspieszyć, żeby to jakoś szybciej zaczęło działać i jeszcze, żeby jakoś ich zachęcić może do wprowadzenia się. Zrobiłbym sobie może jakiś park dla psów. Właśnie, ostatnio tam postawiłem ten park dla psów, ale potem go wyburzyłem, więc może dzisiaj po prostu tutaj się gdzieś coś takiego postawi. Tylko coś tu się chyba zepsuło z tą Nie wiem, tu jakiś żwir powinien być, a może nie. Dobra, może być na trawie. Może być na trawie jak najbardziej taki właśnie park w tych okolicach. Tylko jeszcze się tak zastanawiam, czy jakoś nie upiększyć bardziej tej wioski, na przykład oddzielić się od tej dużej drogi jakimiś drzewkami. Jakimiś drzewkami, na przykład coś takiego. Coś takiego, tylko to na pewno dalej, na pewno nie tak blisko siebie. To raczej bym chciał, o, mniej więcej coś takiego, tutaj, do sklepu, dalej tędy. No i zawsze to będzie troszeczkę tłumiło ten dźwięk z tej drogi. Także zawsze to coś tam na plus dla naszych mieszkańców. O, helikopter jakiś leciał? Chyba tak. Okej, tutaj gdzieś na przykład do tych torów. Po tej stronie może nie, ale na przykład zrobiłbym sobie taką linię jeszcze tu. O, też jakoś tam od tych torów chociażby minimalnie się oddzieli. I tu na przykład jakoś tak. No wiadomo, może to nie wygląda jakoś super, bo tu mamy taki las, a tu takie sztucznie sadzone drzewa. No ale sztucznie sadzone drzewa, no czemu by nie? No. Posadzili i tyle. Dobra, tak to mamy tu gdzieś... Ło, co tu się stało? <laughs> Co tu się stało? Ja nie wiem. Ja nie wiem tak naprawdę, co robić. Czy ja powinienem więcej tych stanowisk baz dla helikopterów dawać, żeby oni to szybciej gasili? Więcej tych wież? Czy co? Bo to mi się nie podoba, że są takie czarne plamy co chwilę w mieście. No ale trudno, tak to już jest. Czyli troszeczkę tych drzew sobie tu dosadziłem jeszcze ewentualnie. Mógłbym ich troszeczkę tutaj dosadzić, na przykład o, jakoś tak od tych lin, ajdź. Ile tam było? Plus 10? Tak, 18. Tutaj i na przykład tutaj. No, sztucznie sadzone, tak, więc tutaj się też nie przejmujemy tym, że to nienaturalnie wygląda czy coś, tylko tak jak już mówiłem, dosadzone sztucznie. Ci sobie nie dosadzili tutaj o tym pomyśleli. Coś jeszcze tutaj z tym chcę zrobić? Chyba nie. Dobra, już nie będę po prostu przedłużał tego odcinka. Myślę, że na tym sobie skończymy. Oczywiście suba z dzwoneczkiem możecie zostawić, jeśli nie chcecie żadnych odcinków przegapić. Na Discorda też możecie dołączyć. Link jest w opisie, tam sobie możecie zaznaczyć i będziecie otrzymywać powiadomienia z Discorda. No i co tam jeszcze? Napiszcie, czy wam się podobają te odcinki. Już pewnie i tak część osób poszła, więc teraz tak no. Do tej reszty, która jeszcze została. No, także dzięki, że oglądacie te odcinki, super, że wam się podobają. Dzięki za wszystkie łapeczki, komentarze. No i co, no to kończymy. No, także dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć.